Siemano! Czekajcie, przybliżę się do mikrofonu. Siemano, z tej strony mister Matrix. Dzisiaj pokażę wam, jak być, yy, mogę tak powiedzieć, jak łazić sobie na mapach. Wszystko, na przykład w jakiejś w Warszawie, po czymś. Wszystko wam dokładnie opiszę. Wchodzimy w neta. Wbijamy. E, możemy wpisać różne rzeczy na Google. Fuck. Czekajcie. Y, wiecie, co wam powiem? Proszę was, tak na ogarze, y, o subskrybowanie kanału. Przynajmniej na jakiś komentarz pozytywny. Bo wiecie, ja się tak samotnie czuję. Wpisujemy Google. Wchodzimy na Google. Wchodzimy w, w mapy. Jak wejdziemy na te mapy, no to wszystko będzie dobrze, dobrze, dobrze. Na przykład wpiszemy mm, Warszawa. O. Warszawa. Mamy Warszawę. Wejdziemy sobie i przybliżamy, przybliżamy, przybliżamy tyle, ile się da. Jak nam się uda. No i pójdziemy na sam dół. Jesteśmy gdzieś w Warszawie. Zobaczcie. Miejsce w Warszawie. No i to było zrobione dwa tysiące jedenastego czerwca. No proszę. Ale myślę, że wam pomogłem. Cześć, na razie. Pa! Narka!